Dzień dobry wszystkim. Mamy piątek, 17 czerwca. Znajdujemy się w Albanii, w miejscowości Ksamil, czyli na samym południu. W miejscu bardzo szczególnym dla mnie, jak i dla całej mojej rodziny, ponieważ ja osobiście jestem już 9. raz tutaj. Pierwsze wakacje tutaj spędziliśmy w 2014 i, że tak powiem, od tego wszystko się zaczęło. Z tego miejsca pozdrawiam wszystkich serdecznie, którzy mieli okazję tutaj być ze mną w tym super miejscu, jak i dzięki mnie tutaj przybyć. Jeżeli jeszcze tu nie byliście, polecam wam sprawdzić, poszukać, poczytać. Na pewno zrobimy też odcinek, więc zachęcam do obejrzenia, ale naprawdę tu jest pięknie i super. Jest godzina 8:40, zaraz będziemy sprawdzać, jaka jest temperatura morza. Jeśli podobają wam się moje i nasze filmy, to pamiętajcie o kliknięciu przycisku subskrybuj pod filmem, jak i kciuków w górę, czyli lajków. Bardzo będziemy też wdzięczni za zostawienie komentarzy. Przejdźmy już teraz dalej. Znajdujemy się na plaży, która się nazywa Bella Vista, ponieważ tu jest restauracja o takiej nazwie. Pokażę ją. Widok z tej restauracji jest niesamowity. Widać całe morze i wyspę Korfu nawet, bo jak możecie tutaj zobaczyć, to tamten dalszy ląd to jest wyspa Korfu. Ona jest dosłownie 4 km w linii prostej od Albanii. Zobaczcie sobie, jaki tu jest kolor wody. No, coś pięknego. Jak to się mówi, to są albańskie Karaiby i ja potwierdzam. Ciekawostką jest to, że plaże w tej <laughs> miejscowości są sztuczne, czyli piach został nawieziony. Ale myślę, że dla przeciętnego zjadacza chleba nie ma to znaczenia, tylko nie ma, żeby korzystać z tej super miejscówki. Przejdźmy teraz już do pomiaru temperatury wody. Dobra, zrobimy pierwszy pomiar. I tak, 25,8 stopni, czyli bardzo ciepła woda. Zróbmy drugi, 25,8, tyle samo. I strzelmy jeszcze trochę dalej. 25,4. Także woda powyżej 25 stopni, czyli bardzo ciepła, idealna. Jeżeli chodzi o powietrze, to wczoraj samochód pokazywał, jak tu przyjechaliśmy o godzinie jakiejś 15, że jest 33 stopnie. Więc bardzo ciepło, dlatego też woda ma prawo się nagrzewać do takich temperatur. Dzięki, że oglądaliście. Pozdrawiam Was wszystkich. Życzę udanego dalszego, długiego weekendu w Polsce. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.